Jezus sam nic nie pisał. Poznajemy go z pism, które powstały już po jego śmierci. Nie jest to bynajmniej jedyny taki przypadek w historii naszej kultury. Sokrates zginął w 399 roku przed Chrystusem, skazany na śmierć przez własnych rodaków. Nie wiedzielibyśmy zgoła nic o nim, gdyby nie jego uczniowie Platon i Ksenofont oraz współczesny mu wielki komediopisarz ateński Arystofanes. Kłopot w tym, że przekazali nam oni trzy całkiem różne, a nawet po części sprzeczne ze sobą obrazy Sokratesa. Nikt jednak nie próbował dlatego dowodzić, że Sokratesa w ogóle nie było. Jeżeli chodzi o Jezusa, to wiadomości o nim pochodzą przede wszystkim ze źródeł chrześcijańskich, głównie z Ewangelii i innych pism Nowego Testamentu. Świat pogański przez prawie 100 lat zdaje się go wcale nie zauważać. Dlaczego? Czy to możliwe? Wielu z nas nie umie tego zrozumieć, a nie umie po prostu dlatego, że nie ma pojęcia, jak ów świat naprawdę wyglądał. Czytelnicy Biblii przywykliśmy patrzeć na wszystko od strony Jerozolimy. A ci z nas, którzy nie tylko Biblii nie czytają, lecz także nie mają pojęcia o historii starożytnej, jeszcze mniej rozumieją. Nie, nie jest dziwne to, że nie słyszał o Jezusie żaden z poetów, filozofów czy historyków z czasów Tyberiusza czy Nerona. Co tydzień, co miesiąc krzyżowano dziesiątki zbuntowanych niewolników i półniewolników. Któż by się zastanawiał w cesarskim Rzymie, czy jakiś z nich nie zginął przypadkiem niewinnie? Nie brakowało też różnych cudotwórców, a przynajmniej takich, którzy za cudotwórców uchodzili. Dziwić się natomiast można, że gdzieś około 116-117 roku wielki historyk rzymski Tacyt, pisząc swoje roczniki, ma już tak dokładne wiadomości o początkach chrześcijaństwa. A jest to tym godniejsze uwagi, że ta nowa religia budzi w nim najwyraźniej tylko obrzydzenie. Zajmując się panowaniem Nerona, wspomina o groźnym pożarze Rzymu. Ponieważ plotka przypisywała podpalenie samemu Cezarowi, ten znalazł w sobie wygodnego kozła ofiarnego. Oskarżył o wzniecenie pożaru i skazał na wymyślne tortury tych, których i tak nienawidzono z powodu ich okropieństw i których lud nazywał chrześcijanami.
Nazwa ta pochodzi od Chrystusa. Człowieka tego za panowania Tyberiusza skazał na śmierć prokurator Poncjusz Piłat. Zdławiony na krótki czas, ten obrzydliwy zabobon odżył na nowo i to nie tylko w Judei, gdzie to zło się narodziło, lecz również i w Rzymie, dokąd wszystko, co najgorsze i najbardziej haniebne w świecie, spływa i znajduje licznych zwolenników. Tacyt, roczniki 15, 44. Historyk rzymski popełnił tutaj drobny błąd, mianując Piłata prokuratorem. Jak wiemy, w jego czasach namiestnik Judei nazywał się jeszcze prefektem, lecz nie stanowiło to istotnej różnicy. Tacyt był zresztą pierwszym i jedynym historykiem pogańskim, który miał tak dokładne wiadomości o początkach chrześcijaństwa. Mimo swej niechęci do tego zjawiska, musiał się nim najwyraźniej bliżej zainteresować. Chrześcijan przybywało z każdym rokiem więcej, nie udawało się już ich po prostu nie dostrzegać. Parę lat wcześniej, w roku 111, przybył do prowincji Bitynii, północno-zachodnia Azja Mniejsza, jej nowy zarządca Pliniusz Młodszy, przysłany tu przez cesarza Trajana. Tam też w 2 lata później umarł. W Bitynii musiał porządkować wiele trudnych spraw i w listach zwracał się niejednokrotnie o radę do swojego władcy. W jednym z nich pyta, jak ma postępować z chrześcijanami, których liczba w Bitynii ciągle wzrasta. Także wiele świątyń już opustoszało, zaprzestano składania w nich regularnych ofiar, a mięsa ofiarnego prawie nikt nie chce kupować. Sami chrześcijanie zdają się nie robić nic złego. Gromadzą się tylko w wyznaczony dzień wcześnie rano, by śpiewać hymn na cześć Chrystusa jako Boga. Zobowiązują się także przysięgą, że nie będą popełniać żadnych przestępstw i spotykają się potem znowu na wspólnej uczcie. Trajan, odpisując Pliniuszowi, radził mu, żeby nie zwracał uwagi na anonimowe donosy i nie wyszukiwał sam chrześcijan, ale karał surowo tych wszystkich, którzy uparcie nazywali się chrześcijanami. O chrześcijanach słyszał też niewiele młodszy od Pliniusza Swetoniusz, autor żywotów 12 Cezarów. W żywocie Nerona, wyliczając różne jego zarządzenia, wspomina również wystąpienia Cezara przeciwko chrześcijanom, których religię uważa za zabobon nowy i niebezpieczny. W żywocie zaś poprzednika Nerona czytamy, że Klaudiusz wygnał z Rzymu Żydów, ponieważ ciągle wybuchały wśród nich niepokoje wywoływane przez jakiegoś Chrestosa.
O tym, że przynajmniej część Żydów musiała za Klaudiusza opuścić Rzym, dowiadujemy się również z dziejów apostolskich. Prawdopodobnie urzędnicy cesarscy nie odróżniali jeszcze w tym czasie chrześcijan od Żydów, a słysząc powtarzane często słowo Chrystus, wzięli je za imię kogoś, kto właśnie w Rzymie, działając, wciąż na nowo wywoływał rozruchy wśród swoich współrodaków. Po grecku Chrestos wymawiane było już w tym okresie, podobnie jak i dzisiaj, jako Christos. Autor zaś żywotów 12 Cezarów był najwyraźniej znacznie mniej dokładny od Tacyta, którego roczniki powstały zapewne niewiele wcześniej niż jego własne dzieło. Tacyt, Pliniusz Młodszy, Swetoniusz – oto najważniejsze źródła pogańskie dotyczące osoby Jezusa Chrystusa. Jest tego niewątpliwie bardzo mało, a przy tym tak naprawdę liczy się tylko Tacyt. Pliniusz pisze bowiem przede wszystkim o chrześcijanach, potwierdzając jedynie, że modlą się do Chrystusa jak do Boga. Swetoniusz zaś, jak widać, nie zadał sobie trudu, żeby sprawdzić przekazywane wiadomości. O Jezusie pisał też pod koniec I wieku żydowski historyk Flawiusz Józef. Tekst jego, taki jaki zachował się w rękopisach, został, jak się zdaje, w tym miejscu nieco poprawiony ręką chrześcijańską. Ostatnio jednak profesor Szlomo Pines zwrócił uwagę na pisane po arabsku w X wieku dzieło Agapiosa Melkickiego. Melkici to sekta chrześcijańska, biskupa Hierapolis syryjskiej. Niewątpliwie bardzo interesujące jest zestawienie obok siebie obu tekstów o Jezusie, Flawiusza i Agapiosa. Oto tekst Flawiusza Józefa. W tym czasie żył Jezus, człowiek mądry, jeśli w ogóle można go nazwać człowiekiem, czynił bowiem cuda. Był nauczycielem ludzi, którzy z radością przyjmują prawdę. Poszło za nim wielu Żydów, jak również wielu pogan. On był Mesjaszem. A chociaż na podstawie doniesienia najznakomitszych u nas mężów Piłat skazał go na krzyż, nie przestali go kochać ci, którzy go wcześniej pokochali. Tym, którzy go od początku kochali, ukazał się dnia trzeciego żywy, jak prorocy Boga o nim to i mnóstwo innych przedziwnych rzeczy zapowiedzieli. I aż do dzisiaj nie zaginęło plemię chrześcijan, którzy się od jego imienia nazywają. Tyle Flawiusz Józef w dziejach dawnego Izraela, w przekładzie autorki. A co mówi Agapios?
Podobnie pisał Hebrajczyk Józef. W jego dziele, które napisał o panowaniu Żydów, czytamy: w tym czasie żył człowiek mądry imieniem Jezus. Jego postępowanie było dobre. Był znany jako człowiek o dobrym charakterze i wielu spośród Żydów, jak również z innych ludów, zostało jego uczniami. Piłat skazał go na śmierć na krzyżu, ale ci, którzy zostali jego uczniami, nie porzucili jego nauki. Opowiadali, że ukazał się im dnia trzeciego po swoim ukrzyżowaniu żywy. Dlatego uważany był za Mesjasza, o którym prorocy wiele cudów opowiadali. Wspólnota chrześcijan, którzy są nazywani od jego imienia, nie zaginęła aż do dzisiaj. Agapios, Historia powszechna w przekładzie autorki. Flawiusz Józef wiedział o istnieniu Jezusa. W księdze 20 dziejów dawnego Izraela mówi o skazaniu przez Sanhedryn na śmierć Jakuba, brata Jezusa zwanego Chrystusem. Nie wygląda jednak, żeby sam Flawiusz upatrywał kiedykolwiek w Jezusie Mesjasza, w oryginale po grecku Chrystusa. Nie jest też prawdopodobne, żeby wychwalając go mówił jednocześnie, iż został skazany na śmierć i to przez poganina, na podstawie doniesienia najznakomitszych u nas mężów. Flawiuszowa wzmianka o Jezusie była zapewne bardziej podobna do arabskiej wersji Agapiosa. Tam nie znajdujemy praktycznie niczego, czego by nie mógł napisać żydowski historyk. Nie oznacza to oczywiście pewności, że Agapios przekazał nam po arabsku nienaruszony pierwotny tekst Flawiusza, ale wolno przypuszczać, że nie odbiega od niego zbyt daleko. O śmierci Jezusa wspomina również stara tradycja żydowska, zachowana w Talmudzie babilońskim w traktacie Sanhedryn. W przeddzień Paschy powieszono Jezusa Nazorejczyka, ponieważ praktykował magię, uwiódł Izraela i poprowadził lud na błędne drogi. A przekonamy się wkrótce, że tradycja ta nawet w tej formie, w jakiej jest przekazana, ma dla nas niemałe znaczenie.